Cześć, z tej strony Liduh, a to jest KryptaTV. W filmie W podziemiach planety małp główny bohater John Brent oraz towarzysząca mu kobieta imieniem Nowa śladem protagonisty pierwszej części cyklu Taylora trafiają do ruin Nowego Jorku. Tam też zostają pojmani przez grupę zamieszkujących je ludzi, którzy znacząco różnili się od tych zamieszkujących powierzchnię, dysponujących zdolnościami psionicznymi mutantów, oddających cześć bombie atomowej Alfa Omega. W tym materiale chciałbym wam o nich opowiedzieć. Miłego oglądania. Mutanci są efektem ewolucji. Ich przodkowie w latach 90. XX wieku schronili się w podziemiach Wielkiego Jabłka. Powodem była nie tyle co przegrana wojna z małpami, a seria wyniszczających konfliktów między państwami. Użyto w nich m.in. broni jądrowej. Ziemia została zniszczona. Ludzie podzielili się na dwie grupy. Jedna straciła to, co czyniło ich wyjątkowymi: inteligencję, umiejętność mowy, kreatywność i stała się niczym więcej niż prymitywnymi istotami, żyjącymi w strachu przed małpami, będącymi dla nich zwierzętami. Druga, do której należeli bohaterowie tego materiału, schroniła się w napromieniowanych ruinach miast. Chcąc zminimalizować wpływ radiacji, jej członkowie zeszli do podziemi, gdzie próbowali zachować pozory dotychczasowego stylu życia. Niestety warunki, w których funkcjonowali, spowodowały u nich nieodwracalne mutacje genetyczne. Wystarczyło już jedno pokolenie, by przekonać się, że były one nieodwracalne. Ostatecznie ich twarze stały się zdeformowane, jakby ktoś zdarł z nich skórę. Widoczne były naczynia krwionośne. Mutanci zdecydowali się nosić maski z ludzkimi twarzami. Przypominały im, kim byli. Zdejmowali je tylko na specjalne okazje, takie jak modlitwa. Reszta ciała prawdopodobnie wyglądała tak samo. Zasłaniano ją elementami ubioru. Poza trwałym okaleczeniem u mieszkańców nowojorskich podziemi z czasem rozwinęły się umiejętności telepatyczne. Za pomocą umysłu potrafili tworzyć iluzje, wizualne oraz akustyczne. Potrafili się porozumiewać oraz sprawiać ból. Kontrolowali prymitywniejsze istoty. Dzięki temu przez setki lat udawało im się odstraszać małpy od ruin Nowego Jorku, które nazywane były przez nie strefą zakazaną. Na czele nowojorskich mutantów stała rada złożona z 5 osób. Jej przywódcą w czasie akcji filmu był Mendez XXVI. Ta pozycja była dziedziczna, o czym świadczą porozstawiane w korytarzach dawnego metra popiersia jego przodków. Poza nim radę tworzyli Adiposo, Ongaro, Kaspej i Albina. Od momentu upadku minęło prawie 2000 lat. Wiele faktów z historii zapomniano. Mutanci nosili białe stroje, członkowie rady kolorowe szaty liturgiczne. Nie bez powodu, bowiem najważniejszym punktem ich społeczeństwa była religia. Oddawali cześć potężnej bombie jądrowej oraz świętemu opadowi. Uważali, że Alfa Omega była boskim narzędziem i żyli tylko po to, by jej strzec. Cały system wierzeń posiadał wiele zapożyczeń z chrześcijaństwa. Na czas modlitwy wszyscy niezależnie od pozycji przywdziewali równe białe habity. Ich główna siedziba znajdowała się w dawnej katedrze świętego Patryka.
Pierwszym z bohaterów planety małp, który zetknął się z mutantami, był pułkownik George Taylor, poszukujący prawdy o tym, co zaszło na Ziemi pod jego nieobecność. Wkrótce dołączyli do niego Brent i Nova. W tym samym czasie do zakazanego miasta maszerowała armia goryli pod przywództwem generała Ursusa i doktora Zaiusa. Tym razem iluzje mutantów nie były w stanie jej zatrzymać. Mendez i reszta próbowali wydobyć od Brenta, jak i wcześniej od Taylora informacje o planach małp, lecz ci znajdowali się na Ziemi od niedawna i nic nie wiedzieli, za co zostali uwięzieni do czasu, aż problem nie zostanie rozwiązany. Intencje mutantów były jednak niejasne. Z jednej strony uważali się za ludzi, ostoje cywilizacji, pacyfistów, a iluzje oraz mącenie w głowach za broń pokojową, wrażenie cierpienia. Z drugiej natomiast kilkukrotnie zmusili naszych bohaterów, by próbowali się zabić. Walkę Brenta z Taylorem w więzieniu przerwała Nowa, która rozproszyła torturującego ich Ongaro, co wykorzystali astronauci, którym udało się uwolnić. Następnie ruszyli powstrzymać kultystów przed aktywacją bomby, jednak wówczas nastąpił atak małp. Mutanci szybko zostali pokonani. Niektórzy zginęli, inni popełnili samobójstwo, kolejni dostali się do niewoli. Wśród ofiar znajdowała się także Nowa. Mendez zamierzał zademonstrować małpom narzędzie swojego boga, lecz także i jego zabrała kostucha. Żołnierze Ursusa zaczęli niszczyć tajemniczy obiekt, nie mając pojęcia, czym właściwie jest. Taylor próbował przemówić doktorowi Zaiusowi do rozsądku, chcąc powstrzymać zagładę, jednak orangutan zakpił z niego, że ludzie są zdolni tylko do niszczenia. Został śmiertelnie postrzelony, upadając celowo aktywował bombę sądu ostatecznego, która zniszczyła to, co zostało z ziemi. Dalekich przodków mutantów poznajemy w ostatniej odsłonie pentalogii, Bitwa o planetę małp. Na ich czele stał gubernator Kolb, który dążył do ostatecznego zniszczenia małp, jednak został pokonany. Umierając na polu walki wydał rozkaz odpalenia w kierunku miasta małp bomby atomowej Alfa Omega, jednak jego zastępca Mendez anulował ten rozkaz, uznając, że najlepszym rozwiązaniem będzie pokój i wycofanie się do zakazanego miasta. Alfa Omega to także nazwa paramilitarnej grupy pod przywództwem pułkownika McCalli, która dążyła do przywrócenia dominującej pozycji ludzkości w filmie Wojna o planetę małp, należącego do trzyczęściowego rebootu serii. Także dotarliśmy do końca. O tej grupie to już opowiem wam przy innej okazji. Dziękuję bardzo za to, że wpadliście mnie wysłuchać. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.